Na wstępie chciałem podziękować bardzo za pośrednictwem pani dyrektor firmie K G H M za wsparcie i za obietnicę wsparcia dodatkowego i to jest dla nas bardzo ważne, ponieważ my, ja w osobie prezesa D Z P S-u jestem jak najbardziej zainteresowany wspieraniem naszej małej ojczyzny, czyli Dolnego Śląska i to, to jakby jest nie, nie, niepodważalne i będę i deklaruję ogromną pomoc. Poza tym my się już znamy bardzo długo z panem prezesem Tyslem i pracujemy od wielu lat na, na, na poziomie turnieju Giganci Siatkówki, którego jestem twórcą. I y, mogę tylko pogratulować wyników i rozwoju i cieszę się bardzo i obiecuję wsparcie ze strony związku i, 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 i mogę tylko trzymać kciuki, będę wspierał jak tylko jest to możliwe ze strony związku do poczynania klubu Cuprum Lubin. I tak już pan prezes zaznaczył, dla nas jest najważniejsze kształcenie, kształcenie dzieci i młodzieży i tym się także zajmuje klub i to, to, to jest dla nas bardzo ważne, żeby nie zapominać właśnie o tym, że dzieciaki są dla nas najważniejsze, nasi wychowankowie. Chciałbym także podziękować panu prezesowi Ryszardowi Czarneckiemu za ogromne wsparcie, za pomoc, już nie po, nie po raz pierwszy i zapewne nie po raz ostatni. Wspiera nas też swoją, swój, swoje miejsce, gdzie się urodził, swój Dolny Śląsk i trzymam gorąco kciuki mocno za, za, za sukces, który, który mam nadzieję osiągniemy. Jestem tego pewien i, i, i dziękuję jeszcze raz bardzo mocno i, i serdecznie, panie, panie prezesie. Co, co, co do panów, panie trenerze, trzymam kciuki. Cieszę się bardzo, to była bardzo miła dla mnie informacja, że nasz polski trener, były zawodnik, przejmie tak wodze i, i, i stanowisko trenera w Cuprum Lubin. Wierzę w to, że się uda i zawsze służę pomocą. Dziękuję Państwu bardzo.